Cześć! Dzisiaj mam dla Was drugą część lekcji o słówku które, którzy i o rodzaju męskoosobowym, bo łączymy ten temat. Pierwszą lekcję, link do pierwszej lekcji znajdziecie w opisie, a teraz przechodzimy do właśnie tej drugiej części. Już wiecie, że forma które to jest forma niemęskoosobowa, a forma którzy to forma męskoosobowa i to jest mianownik, to jest ta forma podstawowa. Co się dzieje w pozostałych formach? Przygotowałam tabelkę, którą już Wam pokazałam na końcu poprzedniej lekcji na ten temat. I w tej tabelce są wszystkie najważniejsze rzeczy, które musicie wiedzieć. Zacznijmy od końca, zacznijmy od drugiej części tej tabelki, bo tak jak widzicie, dopełniacz, celownik, miejscownik i narzędnik ma jedną formę dla obu rodzajów. Więc to jest dobra informacja, to jest coś łatwego i nieskomplikowanego. Więc zacznijmy sobie właśnie od dopełniacza. Będziemy mówić o sąsiadkach i o sąsiadach, w tym, żeby pokazać tutaj, co się dzieje. A więc to są sąsiadki, to są sąsiadki, których nie lubię. To są sąsiedzi, których nie lubię. Identyczna forma. Celownik to są sąsiadki, to są sąsiadki, którym codziennie mówię dzień dobry. To są sąsiedzi, którym codziennie mówię dzień dobry. Przy okazji ćwiczymy odmianę rzeczownika sąsiad, sąsiedzi, sąsiadki. Miejscownik to są sąsiadki, o których rozmawiałyśmy wczoraj. To są sąsiedzi, o których rozmawiałyśmy wczoraj. Też identyczna forma dla obu rodzajów. I narzędnik to są sąsiadki, z którymi często rozmawiam. To są sąsiedzi, z którymi często rozmawiam. Więc te formy są identyczne bez względu na to, czy mamy rodzaj męskoosobowy sąsiedzi, czy niemęskoosobowy sąsiadki. Ale wróćmy na początek. Czyli zobaczcie, co się dzieje z mianownikiem, biernikiem i też troszeczkę dopełniaczem. Już wiecie, że tutaj w mianowniku mamy dwie różne formy. Sąsiadki, które i sąsiedzi, którzy. I zobaczcie, co dzieje się w bierniku. Gdy mówicie o sąsiadkach, to biernik jest identyczny jak mianownik, więc to są sąsiadki, które lubię, ale to są sąsiedzi, których lubię. W zależności od tego, czy to jest grupa męsko czy niemęskoosobowa, biernik wygląda inaczej. Które i których. Co się dzieje w dopełniaczu? Już wiecie, że ta forma jest identyczna dla sąsiadek i dla sąsiadów, ale ten dopełniacz jest identyczny jak biernik męskoosobowy. I to jest bardzo ważna rzecz. W rodzaju niemęskoosobowym w liczbie mnogiej mianownik, biernik są identyczne. W rodzaju męskoosobowym w liczbie mnogiej biernik i dopełniacz są identyczne. I jeszcze ważna rzecz, o której też czasami zapominacie.
Ta forma którzy i ten dźwięk i te litery ż, rz, ż jest tylko w mianowniku. We wszystkich innych formach mamy r. Więc których, których, którym, których, którymi, tutaj wszędzie wymawiamy, piszemy r, a ż, rz jest tylko w tej formie w mianowniku. Spójrzcie, jak to wygląda. Tak, i to wszystko, co chciałam Wam dzisiaj powiedzieć na ten temat. Uważajcie na rodzaj męsko- i niemęskoosobowy. Uważajcie na formy słówka które, którzy, zarówno w mianowniku, jak i w innych formach. I zwracajcie szczególną uwagę na mianownik, biernik i dopełniacz, bo tutaj niektóre formy są identyczne. Albo mianownik i biernik, albo biernik i dopełniacz, w zależności od tego, czy to rodzaj niemęsko czy męskoosobowy. To na dzisiaj wszystko i do zobaczenia w kolejnej lekcji. Na razie, cześć!